Siemanko, siemanko, witajcie z tej strony wasi Wojownicy Ostrości na kanale Wojowników Ostrości. Kolejne ostre testy z ostrym misiem, wściekłym bykiem.
Tak. Tak.
Dzisiaj na tapecie kolejny ostry sos.
Tak? A czy, a czy ostry, to się okaże.
Co dzisiaj mamy do testu?
Tak naprawdę mamy po raz kolejny ostre sztosy, e, czyli polski, e, polski sos, polska e, marka tutaj e, sosów ze mm, Świdnicy. E, I, I tym kolejnym polskim sosem jest śliw, śliwka Apocalypse Chocolate, taki oto, taki oto sosik.
Sprawdzaliśmy te Apocalypse Chocolate przed nagraniem. Myśleliśmy, że to jest spokojny.
Ty myślałeś.
Tak, ja myślałem, że to no, to będzie z habanero.
Ja obstawiałem tak do, do miliona.
Z... No, ja mówię, to będzie jakieś tam czterysta pięćset tysięcy. No, Apocalypse Chocolate według wujka Google od milion siedemset do dwa przecinek dwa.
Od milion, od, od milion czterysta.
Tak? Milion czterysta do dwa przecinek dwa nawet milion.
No, no i tak półtora bańki, no to jest trochę. Dobra, dwieście gram sos. Ostre sztosy powstały z miłości do kapsaicyny. Każdy nasz produkt jest w stu procentach rzemieślniczy, nie używamy żadnych sztucznych konserwantów, barwników i polepszaczy. Składniki tego przyjemniaczka: śliwki, ocet jabłkowy, cukier trzcinowy, cebula, sok z limonki, papryka habanero w nawiasie czerwona oraz czekoladowa, czosnek, imbir, papryka Apocalypse Chocolate, sól kłodawska i przyprawy.
Tak. Przeczytaj.
Po otwarciu przechowywać w lodówce. Vegan food, handmade, produkt polski, idealny do croissantów, grilla i deserów, więc to już coś, coś o nim mówi. Jeszcze przeczytamy wartości odżywcze.
Tak, wartości odżywcze są, można przeczytać.
Na sto gram produktu mamy sto dwadzieścia trzy kilokalorie, więc dosyć kaloryczny. Dosyć, dosyć, dosyć kaloryczny.
No, ale jest dużo chocolate w nim.
Tłuszcz zero przecinek siedem dziesiątych grama, węglowodany osiem gramów, w tym cukry sześć przecinek dwa gramy, białko półtora grama i sól zero przecinek siedem dziesiątych grama. Wyprodukowane w Polsce przez Ostre Sztosy, Jędrzej Lewandowski, Świdnica. Dobra.
zero przecinek siedem grama soli to tak całkiem spoko.
Soli, tak.
No faktycznie wydaje się, może być.
Ale, ale, ale z soli kłodawskiej.
Aha.
To jest różnica.
A to jest jakaś na sterydach sól kłodawska?
No, no to, to kłodawska to jest nasza, na, z naszej ziemi.
No.
No właściwie z, na, z, naszej, z naszej skały.
Mhm. Tak?
No bo sól jest ze skały, nie z ziemi.
Mhm. Dobrze.
No jest też sól z morza, czy, czy, morska, ale to
Wiesz, z czego też sól można? <laughs>
Nie wiem, co ci tam chodzi po głowie, ja go już napocznę. Wstrząsnąłem.
No, jest przy, przyjemny ten do otwarcia. Taki.
Dobra, napoczęty całkiem.
Ok. To damy gdzieś pod spód, żeby nie uciekło, później wysprzątamy.
No. Tak dobrze.
Przekrę- przekręca się?
Nie, tak dobrze, tak dobrze trzyma, że aż nie chciało puścić.
Nie. Mhm.
No, nam tu też lekki wietrzyk zawiewa. Mi, mi rozwiewa fryzurę, no ale to wiecie, wybaczcie. Mm. To jest sos przede wszystkim ze śliwkami, tak?
Mhm. Czujesz tu śliwki?
Powiem ci tak. Aha, nie. To, że tu pisze śliwki, to mi powiedział, że są śliwki. Nie no. Jest w tle jakaś słodkość.
Aha.
Czuć ją nosem.
Czyli może się okazać, że
Aha, jeszcze ostrość, bo tutaj też nie, nie wspomnieliśmy, to jest dwa na pięć według producenta.
dwa na pięć, tak? Dwa, dwa płomyki na pięć, więc za jeden płomyk odpowiada habanero, za drugi, drugi płomyk ta papryka dwa miliony.
Nie no, jest tu słodkość. Im więcej wącham, tym więcej jest tej słodyczy i takiej, i takiej
Mhm.
śliwki, bym powiedział, dość słodkiej. Ale pierwsze, co mnie uderzyło, to, przyjacielu, papryki.
Papryka. Mhm. Czyli nie będą ukryte. Może się okazać, że wcale nie będą tak ukryte.
Ale no zobacz to.
Sobie jeszcze to wcią- wciągnę.
Wciągnij. Aczkolwiek no, pierwszy strzał mnie uderzyła, uderzyła mnie pa, pa, papryka. Potem dopiero się zaczęła wyłaniać ta słodkość śliwki. O, teraz tak wstrząkno, wstrząknąłeś, że masz czopa, co? Zaraz go będziesz miał na, na, na spodniach.
Nie. Faktycznie na pierwszy niuch yy, to nie jest śliwka.
No.
To jest taka kwas, kwaskowatość takich właśnie
Ale ten kwaskowatość nawet nie czułem.
delikatny, delikatny kwasek
Ale papryki wyczułem wyraźnie na, na pierwszy niuch.
i wyraźna właśnie paprykowa obecność.
Potem zaczęła się wyłaniać ta y, słodycz i taka, ta, taka być może śliwka w tej słodyczy, ale, ale pierwszy strzał to była słodkość wyraźna.
I bardzo, bardzo, e, bardzo charakterystyczny niuch e, habanero.
Znaczy słodkość, paprykowość. Habanero mówisz?
Tak, wsadź tam cały nos.
Szyjka jest za wąska.
Żeby wsadzić cały nos, to na pewno.
Mój na pewno. Ale nie, powiem ci tak, im, im, im dłużej tak zaciągam się, tym mm, dostrzegam tą.
Mhm.
Tak.
Śliwkę, słodkość taką.
Mhm, taką, y, ale to nie jest taka śliwka zalana czymś, to jest taka dojrzałość śliwki.
No, ja to miałem, miałem tak samo. No, taka bardzo słodka śliwka.
Bardzo słodka, już taka zerwana sama z krzaczka.
Dobra.
Lecim z tym.
Róbmy to.
Zadozujmy. Pozwolisz, że pierwszy zadozuję?
No jasne.
Chyba że nie pozwolisz.
Oczywiście dozowane będzie na kuciaka.
Tak, kurczaczki.
Siedzimy tutaj przy kyfycy.
Polecamy.
O, co, co kto lubi, nam, nam akurat jest po drodze, więc
Tak, no jakby budżetowo. <laughs>
no, jakby to tak policzyć, to wcale nie tak budżetowo. Powiem ci.
Ale doceniamy naszych wspierających.
Tak.
Bardzo im dziękujemy za pomoc. Yy, powiem Ci, że konsystencja taka mocnego dżemu.
No właśnie.
To nie jest coś rzadkiego, co, co jest coś gęstego zawieszone w czymś rzadkim.
Dobra. Ja jako, że mam mały kawałek kurczaka, sobie wezmę tyle, co?
Dobrze. Później i tak na łyżeczkę bierzemy całe.
Powiem wam tak, ja po prostu nie jestem wielbicieli
Śliwki? Czy dżemichu?
dżemikowych klimatów z, z jakichkolwiek owoców, by ten, by ten dżemik nie był zrobiony.
Ale ja mówię, że to jest... Ja mówię, że to jest konsystencją dżemu. Takiego zbitego, takiego troszkę galaretowatego nawet momentami.
No właśnie. Dobra. Że tak, no, że tak powiem, trzeba to zrobić.
Lecim z tym? Lecim.
To nic, że wielbicielem nie jestem.
Troszkę nam tu wie. Śliwkowo-słodki. Delikatnie gdzieś tam na języku mi delikatnie, no ale to takie malutkie igiełki dosłownie.
Duża słodkość,
Mhm.
ale słodkość owocu, a nie słodkość cukru.
Mhm. Tak. Ale czy z nośnika powiedziałbym, że to jest śliwka? Nie, to jest po prostu coś słodkiego.
Nie, to jest coś słodkiego. Miałem mówić, że mało się, mało się przebija przez ten nośnik.
Mhm.
No, nośnik go zdominował.
Mhm.
Także byłoby trzeba więcej polać.
Ale też nie będziemy...
Tak. Zmieniać konwencję naszych testów.
Mhm.
I, i, i tak wleci jeszcze łyżeczka.
Nie będziemy robić dipu.
Czekam chwilę, ale to się nie unosi.
Nie. Ja czuję jakieś delikatne drapnięcie śladowo po jednej stronie gardełka, ale to jest takie smyrnięcie. Jakby mnie coś tam za, za, załaskotało i tyle. Także raczej to będą szybkie testy, a ty już widzę, jeszcze, jeszcze mucisz, a już, już, już polewasz.
Powiem Ci, bo bardziej mi przeszkadza mm, suchość tego kurczaka.
No ale nie możesz wziąć tej łyżeczki, póki nie zjesz.
Nie mogę. Mhm.
No. Chyba, chyba że weźmiesz jeszcze jedną.
Ale jeszcze nie.
<laughs> Wtedy, jak weźmiesz jeszcze jedną postać, to pozwalam ci teraz sobie nawilżyć tego kurczaka.
Nie, no wiesz. Tak naprawdę nalewam już, bo nie ma sensu
No nie ma, bo, bo tu nie ma...
czekać jakichś afterburnów czy coś takiego.
Po, po nośniku tu nie ma, nie ma, nie ma historii, jeśli chodzi o ostrość.
No, jeśli chodzi o ostrość tego produktu, to nie. Dla nas oczywiście.
I, i, i na razie, przed, przed testem na czysto.
Tak. Oczywiście mówimy tutaj cały czas o sobie subiektywnym odczuciu. Chcecie zobaczyć, jak wygląda ten sosik? Zrobimy zdjęcie łyżeczki.
Myślę, że można zbliżyć po prostu, bo jak już mamy polane oby, o, o, obydwoje. O, dobra, to ty, ja. O.
Tak.
Taki, no dżemik, dżemik taki.
Dżemik bardzo zwarty. Nie widać tutaj. Są jakieś grudki, ale nie widać, żeby to było jakieś innego koloru coś.
Nie.
Bardzo jednolite względem stricte kolorystycznym, nie?
Na butelce też widać jakieś skórki tutaj, takie pozostałości.
Tak. Mhm.
Teraz jak posiada, to te skórki widać, nie wiemy na ile to jest skórka paprykowa, na ile śliwkowa.
Mhm.
Tak.
My już osiedliśmy.
To tak zjadłeś, no to myślę, że można, bo to jakby bez historii.
No. Gdzieś tam jakieś resztki tego odbierzemy, jedziemy.
Smacznego.
Mhm.
Mhm. Skórki
Mhm. Kawałki śliwki.
śliwkowe. Przełknięte.
No ja też.
Zdecydowanie śliwkowy. Czuć i, i taki przetarty miąższ, i skórki śliwkowe.
Yy, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz. Ja poczułem taki klimat, poza śliwką oczywiście, która tutaj jest jakby pierwszoplanowa.
No.
Yy, poczułem, poza delikatnym tak naprawdę kosmetycznym drapaniem, poczułem obecność imbiru.
Nie. Nie.
Ja poczułem obecność imbiru. Taką...
Nie, nie poczułem, a zresztą
Jest tu imbir. Tu jest imbir gdzieś na końcówce składu.
i, imbir po czosnku. Nie, ja, ja tu imbiru nie poczułem.
Wiesz, ja może, ja może jestem bardziej wrażliwy na, na kwestie imbirowe, bo kiedyś piłem piwko imbirowe, kiedyś lubiłem imbirowe.
Może. Ale jeśli chodzi o moc,
Nic tutaj się za bardzo nie dzieje. Na języku gdzieś delikatnie z przodu mi się odezwało, ale to są takie kosmetyczne yy, podniesienia.
To jest takie przetarcie tylko.
No.
Przetarcie tak jak po prostu po czymś lekko pikantnym.
Powiem Ci, że po tej
Ja sobie próbuję przypomnieć, bo już od sztosów robiliśmy
te mango.
sos mango.
No. Ale mango chyba był mocniejszy.
Nie, nie, właśnie nie pamiętam, jaką on miał skalę. Wydaje mi się, że, że był mocniejszy od tego.
Też sobie teraz kurczę nie przypomnę.
Nie, nie wiem, czy, czy nie miał trzy na pięć.
Dokładnie.
Jeśli miał, jeśli miał też dwa na pięć, to jest na pewno od niego mocniejszy. Jeśli miał trzy na pięć, no to, to już wiemy, dlaczego był, był mocniejszy, ale wydaje mi się, że od tego był mo-, zauważalnie mocniejszy.
No.
Tam była taka zauważalna, zauważalna pikanteria, a to jest takie po prostu
No. Ale wiesz, taki Apocalypto Chocolate, tak?
taki śliwkowy, taki śliwkowy, śliwkowy dżemik z odrobiną chili.
Apocalypse Chocolate. Śliwka. I to dosłownie z odrobiną. To nawet y, śmiem pokusić się o stwierdzenie, że to jest sos dla każdego.
Tak. Tak, to jest, to jest taki produkt, to jest taki pro, to jest taki produkt, jak ci piszą, jak ci piszą na opakowaniu, że tam jest zero przecinek dziewięć dziesiątych chili.
Nawet dla kogoś, kto by nie zaprzepadał. No, jak w tym najszczęśliwym ketchup.
W procentach, zero przecinek dziewięć procent chili. To, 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 to jest taka pikantność.
No, to też jest gdzieś takie, wiesz, maźnięte gdzieś tam pikanteria.
A, albo mamy już tak przepalone ryje, chociaż to jest pierwszy odcinek dzisiaj, więc teoretycznie powinniśmy być jeszcze na świeżo w miarę.
Że pierwszy odcinek dzisiaj, więc gdzieś tam po jakimś... No. A treningu ostatnio też nie było jakoś za wiele.
No, u mnie ciut więcej, ale też nie, nie wybitnie.
No.
No nie, no to jest pikantność dla każdego zu-, zu-, zupełnie.
Tak, ja śmiem, śmiem...
Ła.
O, coś nam tu się ruszył wiatr.
Mały Armagedon.
E, śmiem stwierdzić, że to by była nawet dobra ostrość. Oczywiście w roz... nie, może nie z całej łyżeczki, ale nawet dla mojej mamy, która nie przypada za ostrością, powiedziałaby, że to jest takie spoko.
Tak, do doprawienia do czegokolwiek. I tak naprawdę do, do czego teraz już przejdźmy płynnie, bo tu nie ma co o ostrości za wiele opowiadać, bo jej nie ma.
No, do czego? Yy, ja bym skupił się ze względu na słodycz tego, albo do mięs typu wędliny, że wiesz, wędlina z jakimś przełamanym na słodko, yy, albo właśnie jakieś deserowe klimaty, do ciast, do takich rzeczy, no.
Mhm. Jak najbardziej. Do ciast, do lodów, nie wiem.
Do lodów, do ciast, do jakichś pancake'ów, do jakichś naleśników.
Do, na kanapkę, nie wiem, na jajko na twardo też to widzę.
No. Taką na przykład kanapkę z jakimś nabiałem, z jakimś serem albo z oscypkiem, coś takiego.
Na, na oscypka też miałem powiedzieć właśnie, za, za, zamiast żu-, żu-, żurawinki to to.
Mhm. To są te połączone synapsy.
Tak.
Jesteśmy połączeni ogonki.
Także fajny. Nie, ogonki mamy na swoim miejscu.
Tak.
Każdy, każdy swój.
Każdy, każdy swój i niepołączony.
Także to, no fajny, fajny produkt, szerokie zastosowanie, na pewno, na pewno godny polecenia dla, dla osób początkujących, jeśli chodzi o, o, o jakieś tam y, zabawy z pikantnością.
Szerokie zastosowanie. U nas na pewno szybko zniknie i to nie dlatego, że go wywalimy.
Nie, po prostu to jest sos do zjedzenia.
Po prostu szybko, szybko zjemy. No.
Na raz, dwa, trzy, że tak powiem.
Na raz, dwa, trzy i sosa nie ma.
No. Bardzo dobry, polecamy
Tak.
sprawdzić.
Kto ci...
Jak, jak jedliście go, to napiszcie wasze wrażenia.
Że się... Że tak sobie pozwolę zażartować, kto ci za to zapłacił, że go polecasz.
Yy, no tak. Yy, dostaliśmy tutaj w komentarzach niedawno.
Dobra, ale to jest temat na, na, na inny odcinek.
No. Beko.
Może kolejny...
Nie no, przecież możemy nawiązać, bo było w Q and A info, że nie dostajemy żadnych sosów na zasadzie polećcie to, tylko na zasadzie sprawdźcie, czy wam będzie smakowało, czy nie.
Może... Dokładnie.
No.
Tak, no ale komentarze typu, że na, na pewno wam dobrze zapłacili się pojawiają i pojawiać będą. Z, od ostrych so, sztosów nie wzięliśmy ani złotówki za recenzję tego sosu, jak,
To oni <laughs> wzięli od nas złotówki za kupno
tak, jak i również od innych polskich producentów również nie bierzemy ani złotówki.
Tak.
A ten sos, mimo tego, polecamy. Trzymajcie się, na razie, do następnego.
Na razie, pa.